Hej, tak sobie pomyślałem o tym, że lubimy się karmić różnymi rzeczami, prawda? Karmić to znaczy o czymś myśleć, coś studiować, poznawać, zgłębiać. Cokolwiek by to nie było, to tworzy naszą rzeczywistość. Wpływa na to, jak my myślimy o życiu, jak pewne rzeczy postrzegamy, jak one funkcjonują. I w taki sposób, można powiedzieć, podtrzymujemy tą rzeczywistość w swoim życiu. I ciekawe to jest, że te drogi nasze, można powiedzieć, w taki różny sposób się splatają i grupami sobie chodzą w swoim wymiarze, percepując rzeczywistość na swój określony sposób. <laughs> I to jest takie niesamowite, że każdy ma, można powiedzieć, swój świat, w którym jest jakiś rodzaj słownictwa określonego, rodzaj jakiegoś określenia tego, jak coś powinno wyglądać, <laughs> określenia tego, co sprzyja, co nie sprzyja. Czasami jest trochę więcej tych myśli i tematów, co nie sprzyja. I tak żyjemy w tych rzeczywistościach, które sami podtrzymujemy swoją uwagą i w ten sposób, można powiedzieć, przyciągając różnego rodzaju zdarzenia do swojego życia, które potwierdzają to. A można spotkać się z kimś, choć to dziwne będą spotkania, że nagle moje doświadczenie i czyjeś doświadczenie w ogóle mi nie potwierdza jakiegoś tam tematu, a tak naprawdę to tylko dlatego, że ja magnetycznie tak nie wibruję i nie przyciągam tego potwierdzenia, bo nie myślę, nie rozmyślam o pewnych rzeczach. Ja wiem, że mówię tak troszeczkę bardzo ogólnie, ale nie chcę wchodzić w szczegóły, bo tutaj po prostu <laughs> myślę, że kto ma to usłyszeć i kto ma zrozumieć, to będzie wiedział, o co mi chodzi. Na co chcę zwrócić uwagę? Na to, jak ważne jest to, by Zobaczyć, jakie tematy Cię interesują. Jakie tematy Cię fascynują i gdzieś tam, nawet przez to, że one są nieprzyjazne ogólnie, jak bardzo one gdzieś są w swoim procentowym przyjmowaniu przez nas, jak bardzo one są dominujące. To jest niesamowite, że my możemy myśleć o czymś, o rzeczach, które na przykład są takie nieprzychylne i rozkminiać, i rozumieć, i tak dalej, i tak dalej, a to w nas się osadza i my w taki sposób budujemy swój mentalny światopogląd, widzenie życia. A co za tym idzie? Naturalnie będziemy więcej tych materiałów przyciągać i naturalnie będziemy też potwierdzenia mieć w rzeczywistości fizycznej. A może być tak, że ktoś, kto się takimi rzeczami nie karmi, nie będzie miał w ogóle takich potwierdzeń fizycznych. Jak możemy żyć w różnych światach obok siebie. I to jest niesamowite, by zastanowić się, czy to, czemu poświęcam uwagę w takim dużym stopniu, co rzeczywistość mi też potwierdza, no kurczę, ja to widzę. Czy to jest to, co głęboko w sobie pragnę? A jeżeli tak, szczęśliwy ty. Ale jeżeli nie, to tworzysz sobie wojnę. I warto zastanowić się, czy ja chcę to podtrzymywać uwagą. Czy chcę dawać temu uwagę w 80%, nie wiem, różnych materiałów, które kolekcjonuję, które słucham, które dostrzegam i badam i cały czas one gdzieś tam się we mnie przewijają w rozmowach z różnymi innymi osobami. To jest bardzo prosta zasada, że to, czemu poświęcamy uwagę, to to po prostu rośnie i przynosi nam potwierdzenia w fizycznym świecie. A można żyć na takiej linii czasowej, że takich potwierdzeń nie będzie. W ogóle będziemy zaskoczeni, że takie rzeczy się dzieją. I to nie chodzi o ignorancję, bo oczywiście ego, umysł powie, że tutaj jest jakaś ignorancja. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że my swoim magnetyzmem, to jak troszczymy się w kontekście tego, gdzie dajemy uwagę, to też tworzymy i wzmacniamy w swojej przestrzeni, w swoim życiu. Więc możemy mówić górnolotne, słodko-pierdzielne słowa, Ale jeżeli i mówić o tym, że jesteśmy świadomi, ale w momencie, kiedy i tak większość naszej uwagi idzie w trosce o to, jakie to wszystko jest ciężkie, trudne, opresyjne, to i tak będzie rzeczywistość nam to potwierdzała i wzmacniała w naszym życiu ten światopogląd, to widzenie, takie przekonania. Więc to każdy z nas wybiera. To, co chcę tylko powiedzieć, że można wybrać inaczej i można wypełniać się i dotykać takiej przestrzeni, które tak głęboko naprawdę chcemy, żeby nie tworzyć w sobie wojny i napięcia. Bo wszystko jest, jakie jest. I mamy dostęp w tej bibliotece doświadczeń na Ziemi wiele kolorów <laughs> i możemy się nieźle bawić. To nie jest, że ktoś jest gorszy, słabszy, każdy ma swoje zapętlenie. I jedynie ma odbicie w rzeczywistości tego, co myśli o tej rzeczywistości. Taka krótka refleksja, troszeczkę taka enigmatyczna, o czym on mówi, ale kto ma to usłyszeć, zrozumieć, to zrozumie. Najlepszego, hej.